Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy mówić o jednej z najpopularniejszych aktorek PRL-u. Niestety odcinek ten będzie już wspomnieniem o pani Barbarze Horawiance, bowiem dopiero co dotarła do nas informacja o jej śmierci. A życie pani Barbary, oprócz tego, że przepełnione było aktorskimi wyzwaniami, było niezwykle barwne i ciekawe, a historia jej miłości z aktorem Mieczysławem Voitem była scenariuszem na film, nie zawsze piękny i łatwy, choć jednocześnie pani Barbara przekonywała, że była to najpiękniejsza historia miłosna, jaka mogła jej się przydarzyć. Droga do tego, by została aktorką, nie była dla niej łatwa, droga do miłości również, a mimo wszystko pani Barbara całe swoje życie dziękowała za to, co dał jej los. A co takiego? Dziś Wam zdradzę, więc wszystkich, którzy chcą upamiętnić tę aktorkę, zapraszam serdecznie do wspomnienia wraz ze mną jej całego życiorysu. Barbara Horawianka urodziła się w 1930 roku w Katowicach. I już jako mała dziewczynka marzyła o aktorstwie i zawsze wiedziała, że aktorką zostanie, choć przekonacie się, że łatwo nie miała. Pierwsze publiczne występy miała za sobą już w wieku 5 lat. Debiutowała na deskach Katowickiego Teatru Wyspiańskiego. Rokrocznie odbywały się zapisy do szkoły baletowej. Ogromnie lubiłam i chciałam tańczyć, choć ojciec zapowiedział, że jak pójdę do szkoły, to koniec z tańcem, mówiła w Rzeczpospolitej. Jednak gdy przyszła aktorka miała 9 lat, wybuchła wojna, która oczywiście zmieniła życie tej rodziny. Czas okupacji razem z mamą i dwoma braćmi oraz babcią spędziła na wsi pod Tarnowem, a ojciec zginął. Przetrwaliśmy okupację, ciężko pracując fizycznie przez cały rok, od 5 rano. Na przykład zboże myłam z bratem po 12 godzin dziennie. Widziałam też trupy dzieci żydowskich zabijanych przez Niemców, mówiła w wywiadzie dla Trybuny. A w 1945 roku rodzina przeprowadziła się do Krakowa, z którym pani Barbara związała się na lata. I mimo że wcześniej ojciec jej odradzał, ona swoich planów nadal nie zmieniła. Już w szkole udzielała się w kole teatralnym. Wtedy zagrałam Podstolinę w spektaklu, który reżyserował Tadeusz Łomnicki, mówiła w wywiadzie. Jednak swoją prawdziwą karierę zaczęła w wieku 21 lat, kiedy to trafiła do Teatru Rapsodycznego w Krakowie. Od razu odnalazła się na scenie i była doceniana. Zagrała w wielu bardzo ważnych spektaklach. Był moim ukochanym teatrem od czasów gimnazjum, choć nie był łatwy. Pociągał mnie sposób wykonywania poezji, szalenie przemawiał do mnie przez brak dekoracji, światła wydobywające niepowtarzalny nastrój.
Wspaniała asceza, przy pierwszych przedstawieniach nie było nawet kostiumów, tylko białe bluzki, muzyka, światło i słowo, mówiła w Rzeczpospolitej. A w tym teatrze grała przez blisko 3 lata, aż do momentu jego likwidacji. Był to dla młodej aktorki kontrowersyjny czas. Kotlarczyk został zmuszony do odejścia, a my zostaliśmy. Powstał Teatr Poezji pod dyrekcją Maryny Broniewskiej, Tadeusza Kantora i czuwającego z ramienia partii dyrektora z Warszawy. Kotlarczyk miał do nas żal, że zostaliśmy, ale byliśmy w trudnej sytuacji. Wciąż jeszcze nie mieliśmy egzaminów aktorskich. Gdybyśmy wówczas odeszli, pewnie musielibyśmy zrezygnować z zawodu, tłumaczyła aktorka. Ale właśnie w tym teatrze grając, pani Barbara nie zdawała sobie sprawy, że spotyka właśnie miłość swojego życia i nie od razu poznała się na tej miłości. Bo choć Mieczysław Voit był czarujący i miły, to denerwował ją strasznie. A to głównie dlatego, że otwarcie ją adorował. O swoich uczuciach mówił nawet na scenie, w obecności wszystkich dookoła, przez co ona nie traktowała tego poważnie. Gdy się jednak zorientował, zmienił taktykę i szybko udało mu się przekonać swoją ukochaną do tego, że jego intencje są zacne. A pan Mieczysław nie lubił swojego imienia, dlatego prywatnie prosił, by nazywać go Sławkiem. Dzieciństwo spędził w Tarnopolu i Katowicach. I tam właśnie po raz pierwszy, co jest wręcz trudne do uwierzenia, ta para się spotkała w piaskownicy. Okazało się, że ich rodzice gdzieś tam mieli ze sobą przelot, nie będę wam już tego dokładnie przytaczała, ale właśnie okazało się po latach, że mieli okazję się razem ze sobą bawić. Niewiarygodne, ale prawdziwe, przyznawała. A Mieczysław Voit miał zostać malarzem, nawet studia w tym kierunku skończył, a także historię sztuki na Uniwersytecie Jagiellońskim. W lokalnych gazetach jako Sławek Sławkowski publikował już satyry i fraszki, które ilustrował swoimi rysunkami, ale ostatecznie powołanie przemówiło i został aktorem. Ale u pani Barbary nie było łatwo zostać aktorką, również jeżeli chodzi o wsparcie mamy, bo choć tata jej zabraniał, ona mogła się po jego śmierci sprzeciwić jego słowom, o tyle mama prosiła ją o wsparcie w utrzymaniu rodziny. Dlatego sama wybrała szkołę handlową, bo chciała zdobyć fach, żeby nie martwić się o pieniądze. A to wszystko dlatego, że usłyszała od mamy: córeczko, chłopcy muszą się wykształcić, ale ty mi musisz pomóc. I dlatego poszła do pracy w centrali handlu sprzętu przeciwpożarowego. Sprzedawałam węże ssąco tłoczące, bosaki, hełmy. Obliczałam marże, procenty i wypisywałam faktury. Dla mnie to było coś strasznego, tym bardziej, że miałam okropną kierowniczkę, mówiła w Trybunie. Ale cały czas jednak marzyła o tym, by zostać aktorką i robiła wszystko, by to się udało. Po kryjomu przygotowywała się do egzaminu w studium aktorskim, ale przez to zawalała swoją pracę i myliła się w fakturach. I tak właśnie wyleciała z pracy.
Dostałam jedno, drugie, a potem trzecie upomnienie i pan dyrektor musiał mnie zwolnić i to ze skutkiem natychmiastowym. I potem pracowała jeszcze w bibliotece, gdzie zarabiała zaledwie 600 zł miesięcznie. Ale ostatecznie ukończyła studio dramatyczne. Uczyła się m.in. u Józefa Gaczyńskiego, a w 1957 roku zdała egzamin eksternistyczny. Jak już Wam powiedziałam, związana była w owym czasie z Krakowem, gdzie grali wraz z mężem w teatrze, ale w pewnym momencie dostali propozycję nie do odrzucenia. Trudno było zamienić Kraków na Łódź, ale kiedy pobraliśmy się i okazało się, że nie mamy gdzie mieszkać w Krakowie, Dejmek dawał nam w Łodzi dwa mieszkania do wyboru i rolę do zagrania i nigdy potem nie żałowałam tej decyzji, bo graliśmy bardzo dużo w znaczącym teatrze, mówiła w rozmowie z Onetem. Aż w końcu w 1963 roku trafili do Warszawy, również za sprawą przeprowadzki teatralnej, bowiem kiedy Dejmek dostał dyrektorowanie Teatru Nowego w Warszawie, zaproponował im przejście ze sobą, zgodzili się. I tak pani Barbara pracowała w Teatrze Narodowym, Dramatycznym, na Woli, na Targówku i Polskim. Ale zostańmy jeszcze na samym początku tej drogi warszawskiej, ponieważ kiedy przeprowadzili się do Warszawy, już tak luksusowo, jeśli chodzi o lokale, nie było. Nie mieli gdzie mieszkać, więc spali w przyteatralnej garderobie. Nie oni jedni, bo wielu aktorów tak robiło, a że są to społeczne istoty, impreza trwała tam bez końca. Ciągle nie dosypiałam, bo przez całe noce było albo popijanie, albo gadanie. Ale w pewnym momencie para tak aktorsko się rozwinęła, że gaże, które otrzymywali również za filmy i seriale, sprawiły, że mogli pozwolić sobie na własne mieszkanie. Przeprowadzili się na warszawską Starówkę, choć pani Barbara nie ukrywała, że jakoś się tego bała i w sumie bardziej do tego zmusił ją, no tak bardziej mocno namówił mąż. No jak słyszycie, popularność przyszła. Największą popularność sama pani Barbara zdobyła dzięki roli Marii Jarosz w serialu W Labiryncie, który przyciągał na ekrany miliony Polek i Polaków. Ale również grała w innych telewizyjnych produkcjach, które były bardzo popularne, jak Stawka większa niż życie, jak Miłość, Plebania czy Na dobre i na złe. Ale jak słyszycie, to też dużo w tych nowożytnych czasach, <laughs> że tak powiem, choć wiem, że nieprecyzyjnie, natomiast jeszcze w PRL-u pani Barbara grywała też na dużym ekranie. Mogliśmy ją podziwiać w Pociągu, Kamiennym Niebie, Krzyżakach, Czasie Przeszłym, Echu, Kochankach z Marony, Samotności we dwoje, Pensji pani Latter, Pułkowniku Kwiatkowskim czy Obywatelu. I jednak pani Barbara miała takie surowe rysy, aparycję, która predestynowała ją do tego, by jednak grać bardziej surowe, dość twarde, charakterne kobiety. Czasami ostre i niesympatyczne, choć każdy, kto ją znał, mówił, że w życiu prywatnym było zupełnie odwrotnie. I jak wyczytałam w artykułach, była ciepłą, życzliwą ludziom, kobietą o wielkim poczuciu humoru. I jak wielu innych aktorów, mimo że grała w filmach czy serialach, które dawały jej popularność, jak słyszycie, dość duży zarobek, ona z pasji najbardziej kochała zawsze teatr. W filmie aktor nie ponosi pełnej odpowiedzialności za graną postać. Po nagraniu jest montaż, wycinanie, przycinanie i my, aktorzy, absolutnie nie mamy na to wpływu. W teatrze aktor od początku do końca bierze odpowiedzialność za to, co pokaże. Poza tym czuje się oddech publiczności i każdą jej emocję. Najbardziej lubię ciszę albo szelest chusteczek zwiastujący wzruszenie, tłumaczyła. A czas stanu wojennego przyniósł jej nowe wyzwania. Wraz z innymi aktorami angażowała się w koncerty poetyckie i spektakle o tematyce patriotycznej i religijnej, bo była wielką patriotką i osobą mocno wierzącą. I właśnie wiara miała dla niej w wielu aspektach najważniejsze znaczenie i dowodem na to jest małżeństwo pani Barbary. Bo jak już Wam wspomniałam, oczywiście przez 40 lat była żoną aktora Mieczysława Wojta. Pobrali się w 1957 roku. A ponieważ mieli już w Krakowie swoją renomę, byli znani, ksiądz, który udzielał im ślubu, nie zapytał o żadne dokumenty, również te z Urzędu Stanu Cywilnego. No i tak się stało, że mimo że sakramentalne tak sobie powiedzieli, w świetle prawa przez całe życie nie byli małżeństwem, ale nie było to dla nich ważne. Dla siebie byli mężem i żoną. Mąż jest dla mnie przyjacielem, kochankiem, synem, bratem, wypełnia mi sobą cały świat, wszystko w nim jest mi najbliższe i najdroższe, mówiła o nim czule. Uwielbiali także razem pracować, dając chłam tym wszystkim prawidłom, jakoby wspólna praca miała zabijać małżeństwo, bo tworzyli niezapomniane duety i na scenie, i ekranie. Możecie dzisiaj powrócić do ich wspólnych ról w Krzyżakach czy Samotności we dwoje. Mąż mobilizował mnie i wierzył, że z każdą rolą sobie poradzę. I sami przekonywali też, że wzajemnie dla siebie to kariera małżonka, małżonki była istotniejsza niż ich własna. A wcale ich życie nie było takie łatwe, bo do tej pory nie powiedziałam Wam, że pan Mieczysław, gdy poznał panią Barbarę, był już wdowcem. Jego pierwsza żona zmarła przy porodzie. Miał także córkę, Joannę. Jednak nawet gdy był bardzo popularny i jego popularność dzięki filmom i serialom sprawiła, że miał wiele bardzo zacnych kandydatek do jego serca, to on mówił, że w ogóle go to nie interesuje. A pani Barbara nie była nawet zazdrosna. Plotka głosi, że nawet Sophia Loren miała mu podczas jednego z zagranicznych festiwali złożyć propozycję matrymonialną, nie do odrzucenia, którą on jednak bez wahania odrzucił. Nie ma w nas rywalizacji zawodowej, tak powszechnej w aktorskich małżeństwach. Dla mnie najważniejszy jest sukces mojego męża. Na moim mi nie zależy, mówiła na to wszystko pani Barbara. I choć Mieczysław Voit świetnie dogadywał się z żoną, To też dlatego, że miała do niego bardzo dużo cierpliwości, bo z jednej strony na co dzień niby cenił samotność, a z drugiej potrafił jak Filip z Konopi wyskoczyć z niezapowiedzianą imprezą. Na przykład podczas jakichś popijaw w knajpie powiedzieć: chodźcie wszyscy do mnie, żona będzie zachwycona. I faktycznie, gdy wszyscy przychodzili w środku nocy do mieszkania tej pary, pani Barbara zdawała się być zachwycona, choć w gruncie rzeczy zachwycona na pewno nie była. Nie wiem, jak sobie z tym radziłam, bo przecież opiekowałam się chorą teściową, wychowywałam córkę męża, codziennie były próby i przedstawienia, dużo graliśmy w filmach, mówiła. Wspólnych dzieci się nie doczekali. Jak słyszycie jednak, pani Barbara wychowywała Joannę, córkę swojego męża, ale nie była to początkowo łatwa relacja, szczególnie w trudnym dla nastolatków okresie dojrzewania. Ale pani Barbara miała świadomość, że związek z ukochanym oznacza trudne obowiązki. Relacje z pasierbicą jednak poprawiły się, gdy ta dorosła. Często tak jest. I panie już nawet po śmierci pana Mieczysława utrzymywały ze sobą relacje, choć pani Joanna mieszka za granicą z rodziną, zawsze gdy była w Polsce odwiedzała swoją macochę. I w niepamięć poszło to, że ponoć właśnie w tym najtrudniejszym okresie Joanna miała być zazdrosna o wielką miłość jej ojca do pani Barbary. Dopiero po latach jednak pani Barbara przyznała, że w okresie ich małżeństwa mąż zmagał się z alkoholizmem. Sama w latach 80. zawiozła go na odwyk do Łodzi. Męża zawsze najbardziej męczył i dobijał brak pracy. Grał wszystko, co mu proponowano, byle tylko nie siedzieć w domu, byle tylko wykonywać swoją pracę, bez której całkowicie się zapadał i właśnie wtedy najczęściej sięgał po alkohol. Nie pamiętam, kiedy przestał panować nad piciem, ale gdy dostrzegłam, że po piciu poprzedniego dnia zaczyna kolejny od alkoholu i mówi, że musi wypić klinę, żeby się wyprostować, wiedziałam, że jest źle, mówiła w stolicy. Pod koniec lat 80. Sławek znalazł się w takim stanie, że musiałam zawieźć go na oddział odwykowy do szpitala w Łodzi. Tamci lekarze bardzo nam pomogli, tłumaczyła. Niestety, chyba jednak choroba alkoholowa odbiła się na zdrowiu pana Mieczysława, zwanego Sławkiem. Z tego powodu, że wiemy, że każda ilość alkoholu jest trucizną, a nadużywanie go regularne przez długi czas bardzo nadszarpuje zdrowie. I skończyło się to tak, że przez ponad ćwierć wieku pani Barbara była wdową, bo nic nie zwiastowało tego, że kiedy 30 stycznia 1991 roku kładą się spać wspólnie, niestety pani Barbara obudzi się już obok martwego męża. Miał on zawał serca we śnie, leżąc u boku ukochanej żony. Miał zaledwie 62 lata. Para występowała wtedy w serialu W Labiryncie i był to bardzo duży problem również dla twórców tego serialu. Nakręcono scenę wypadku samochodowego, a w wywiadzie udzielonym po śmierci swojego męża pani Barbara podkreślała: Sławek był miłością mojego życia.
I nie godząc się z tym, że odszedł tak szybko i niespodziewanie, nigdy nic nie zmieniła w jego pokoju. Powiedziałam nie, pamiątki, jego rzeczy w szufladach, wszystko jest tak, jak zostawił, przyznawała. I po śmierci swojego męża wycofała się z zawodu. Pomyślałam, że moje życie się skończyło, ale jednak żyję i sama daję sobie radę, choć wydawało mi się, że to niemożliwe, cytował aktorkę Pomponik. Ale dojście do tego wniosku długo jednak pani Barbarze zajęło, bo powróciła do zawodu dopiero w 2001 roku, kiedy przyjęła rolę Jadwigi Zduńskiej w serialu M jak miłość. Jej wkład w polską kulturę został doceniony srebrnym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis oraz Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Została członkiem Honorowego Komitetu Poparcia Bronisława Komorowskiego przed wyborami prezydenckimi w 2010 i 2015 roku. A choć w maju ukończyła 94 lata, jeszcze przed pandemią można ją było oglądać w teatrze Polonia Krystyny Jandy. Jednak 20 września w wieku 94 lat aktorka zmarła, o czym poinformował prezes Związku Aktorów Scen Polskich, a informację tę potwierdziła jej bratanica Maja. Tak, to jest prawda niestety. Ciocia zmarła wczoraj w szpitalu praskim w Warszawie. Jestem więc ciekawa, jakie role według Was w wykonaniu pani Barbary były najistotniejszymi w jej karierze, jakie były najistotniejsze dla Was. Może jest ktoś, kto miał okazję panią Barbarę spotkać w teatrze, w tym środowisku, które sama kochała najbardziej. Napiszcie mi proszę o Waszych wspomnieniach i o tym, za co wyceniliście tę aktorkę. Będę bardzo wdzięczna za te komentarze i powiedzcie, czy chcielibyście, abym zrobiła dla Was kiedyś odcinek o relacji pani Barbary i jej męża Mieczysława, nazywanego Sławkiem, dokładniej przybliżając Wam tę historię, bo jak słyszycie, jest bardzo ciekawa. Czekam na Wasze komentarze i oczywiście zapraszam Was na kolejne odcinki na moim kanale, dziękując jednocześnie wszystkim, którzy wytrwali do samego końca, jak zawsze bardzo to doceniam. Dzięki kochani. Miłej niedzieli, miłego tygodnia. Cześć.